Już.
Troll, WTG, WTG. Czekaj, niech oni tam ZW dają tych.
Cześć.
Trzymaj, rzuciłem ci perły za tobą, Kubano.
Gdzie? Nie widzę.
I mi
Mogę?
No witajcie się, witajcie się, witajcie się.
Ja macie.
Ja mam jeszcze 5.
Ej, czekajcie, bo ja nie mam miejsca, mam całe nowe kół wszystkie.
Daj mi pastel hełm. Hełm mi daj.
Ej, no. Dobra, ej, w tym filmiku wam pokażę, jak się WTG mają nodusy. Tylko gdzie oni są teraz?
Aura!
No to aura, no.
Pomóżcie sobie.
No ale jak oni klepią się, no.
No, a tylko pink, o tam jest gościu
No czekaj. Czekajcie, te walej temy.
A gdzie oni są teraz poszli?
No ja idę z tobą, Pastel. Ale używaj mieczyka.
O, tam są, bo tam piorun, czekaj.
Tam piorem, to oni tam są.
Chodź, Michał, chodź za nami.
Idę, idę.
Michał, ty jesteś naszym kamerą.
Kamerka.
No wiesz. Klepie!
O, jest WTG, jest WTG, proszę.
Patrzcie, patrzcie, nie da się uderzyć, bo zobacz, patrzcie, jaka WTG ma killaurę.
Patrzcie, patrzcie jaka...
Gumi, patrz, gumi frytek, proszę.
No, nice, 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 nice.
Dobra, ładnie, mnie też ładnie klepią. Teraz idę do wody, popatrzcie, o patrz, patrzcie.
No i się go i
I nie da się bić, wiecie czemu? Bo kurde, oni mają właśnie swoje...
patrzcie, patrzcie i patrzcie, no, dziękujemy.
Patrzcie. I patrzcie, jak głowa lata im. Au. Dobra, ja wiem. Kurde, no to miał... Dobra.
Ale to są na serio takie nodusy, nie mogę.
No jo.
Cipeczki.
No bo to są frajerzy, dobra, no to koniec.
Nie.
No.
To jeszcze ja wyjdę, musisz mi
Czekaj, jeszcze, czekajcie, jestem bana. Ej, no, banuj mnie szybciej. O, nie zbanowało mnie.
I dzięki dla Pasfela, który się poświęcił.
Nie. Straciłem około 5 seta.
Pascal ranking na tym stracił. Patrz, jak klepie bez innego. Nagraj to, nagraj to, jak Louis PL się klepie.
No ja tam frajer, nie będę nagrywał.
<laughs> Jak Louis Pesci.
Ej, sypnę!
No to patrzcie, jak się klepie Luis.
Ej, koksa zeżar! O, sypnąłem go na koksa.
Frekil. Dobra, no to
Czekaj, Michał, czekaj, ostatni kill mój.
pozdrawia Pasfel.
Czekaj! Czekaj, pokażę ci, jak ja się klepię.
Pozdrów Pasfelka.
Ja stop, Pascal.
Dobra, pozdrawiam, to ja Pastel, jestem koksem PvP.
Tak, tak, tak. Duża fantazja u małego dziecka. Dobra, pozdrawiam.
Patrzcie, patrz, już następny WTG. Patrzcie na to, patrzcie na to.
Pozdrawia Kubano.
Właśnie, no, nice, nice, bardzo.
Pozdrawia Kubano, patrzcie, ale jakie nodusy! Dobra.
Jak się klepił!
Patrzcie, patrz.
Aż ci pomogę, Pascal.
Patrz, patrz na niego, patrz na niego.
Ja mam
Patrz, patrz, jak oni zasuwają.
na przybliżeniu.
Normalnie, Pascal, no,
Patrz! Ej, on się patrzy na mnie, bije ciebie, czaisz to?
na mnie tak samo.
Biedny.
Jakie oni mają niki? Frytek i jeszcze jaki?
Nie,
Rafox.
Rafox i Gumi Frytek.
Gumi Frytek, o jest i Rafok też jest, dobra.
Dobra, dziękuję. Prosimy.
No to pozdrawiamy WTG.
Dziękujemy za grę. Pozdrawiamy, widzimy się w następnej edycji.
WTG, piękne nodusy, nie umiecie się klepać, pozdrawia Kubano, Pasfel i Lucy, no dobra, no to narka.
O Boże, następny kilometr. Luis.
Luis, dobra. Cześć. A czekajcie, jeszcze pokażę mojego bardzo zarąbistego, błyszczącego skina. Cik, cik.
Oj, to będzie mój ogólny skin. Ny, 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 ny.
Ale masz brzydkie majtki, Boże.
Dobra, ale nie chwal się, tylko to dawaj mi się.
Dy, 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 da, dy, da, dy, da, dobra, dobra, narka. Pa, pa.
Dobra, narka. Cześć.
Pa.